W poprzedniej lekcji pokazałem Tobie, w jaki sposób używać funkcji jeżeli. Teraz sprawdzimy ją na poligonie doświadczalnym. Przykład numer 2. Znajdziesz ten przykład w arkuszu dotyczącym funkcji, w skoroszycie dotyczącym funkcji jeżeli, w arkuszu przykład drugi. Spójrz, mamy tabelę, w której to są wyszczególnione marki samochodów o konkretnej pojemności. Każdy z tych samochodów został sprzedany za konkretną kwotę, cena zakupu. Chcemy obliczyć cło 1 i obliczyć cło 2. Mamy całą treść zadania. Za samochody o pojemności do 1200 włącznie należy zapłacić cło 1 wynoszące 10% ceny zakupu samochodu. Jeśli samochód będzie o wyższej pojemności niż 1200, chcemy zapłacić 20% ceny zakupu samochodu. Czyli na przykład jeżeli Opel Corsa z pierwszego wiersza ma pojemność 1300, powinniśmy za niego zapłacić 20% wyliczone z ceny zakupu samochodu i ten wynik wpisać w cło 1. Nie będziemy, pisząc danej funkcji, nie będziemy używać wartości stałych, czyli nie będziemy wewnątrz funkcji używać takich wartości jak 1200, 10% czy 20%. Jeżeli będziemy chcieli użyć takiej wartości jak 1200, odwołamy się do komórki, która taką wartość 1200 dla nas przechowuje. Będzie to komórka B9. Jeżeli będziemy chcieli wewnątrz pisanej funkcji użyć 10 bądź 20%, również odwołamy się do tej małej tabeli, w której przechowujemy wartość 10 i 20%. Do roboty. Cło 1. Zapisujemy znak równości, od którego zaczynamy każdą funkcję w Excelu. Napiszemy wartość funkcji jeżeli, wybierzemy ją z listy, mamy już otwarty nawias. Jeszcze raz przypomnę, test logiczny, zapytanie, na które jednoznacznie można odpowiedzieć prawda bądź fałsz. Będzie ono oczywiście zaczerpnięte z treści zadania. To, co każdy uwielbiał z matematyki, czyli zadania z treścią. Trzeba dobrze przeczytać treść i wyciągnąć z treści pytanie, na które można jednoznacznie odpowiedzieć prawda bądź fałsz. Mamy za samochody o pojemności do 1200 włącznie zapłacić cło 1, czyli na pewno wartością najważniejszą dla nas będzie wartość pojemności. Od niej będzie wszystko zależało. Zaznaczamy więc pojemność, musi wziąć ona udział w teście logicznym. Mamy również już w pierwszym zdaniu tego naszego zadania takie zdanie: za samochody o pojemności do 1200 włącznie należy zapłacić cło 1. Czyli jeśli nasza pojemność będzie do 1200 włącznie. Do 1200, czyli będzie mniejsza niż 1200, albo włącznie, czyli równa. Stąd wiemy, że należy tą naszą pojemność porównać z wartością 1200 i napisać, czy ta nasza wartość pojemności występująca w C14 nie jest przypadkiem mniejsza bądź równa, czyli nie jest do 1200 włącznie. Zamiast wpisywać 1200, zapiszę, tak jak się umawialiśmy na początku, adres komórki, która to 1200 przechowuje, czyli adres B9. Mam już gotowy test logiczny, z którego wywnioskuję, że jeśli pojemność będzie do 1200 włącznie. Z podpowiedzi zobaczę, że powinienem teraz wprowadzić wartość średnika, a następnie wskazać mojej funkcji, co ma zrobić, jeżeli test logiczny będzie prawdziwy, czyli argument wartość, jeżeli prawda. Co ma się wówczas stać? Chcielibyśmy zapłacić cło 1 wynoszące 10% ceny zakupu samochodu, czyli z ceny zakupu samochodu należałoby wyciągnąć 10%. Proste obliczenie matematyczne. Cenę zakupu mnożymy razy 10%. Mogę tak zapisać, że cena zakupu w pierwszym wierszu, zaznaczam ją, będzie pomnożona razy 10%, ale umawialiśmy się, że to 10% nie będzie wpisywane jako wartość stała, tylko zaznaczę komórkę, która takie 10% przechowuje, czyli będzie to komórka o adresie C9. Zaznaczam ją, klikając lewym przyciskiem myszy. Następnie średnik, tak wynika z podpowiedzi, po wartości jeżeli prawda występuje średnik, a następnie funkcja jeżeli prosi nas o to, abyśmy wpisali wartość jeżeli fałsz, czyli co ma się wydarzyć, jeśli test logiczny będzie fałszywy. Mianowicie kiedy C12, czyli pojemność, nie będzie mniejsza bądź równa 1200. Chcemy, aby taka cena zakupu samochodu było z tej ceny zakupu samochodu wyciągnięte 20%, czyli z ceny zakupu samochodu, która występuje w D14, chciałbym ją pomnożyć razy 20%. Oczywiście nie będę tutaj wpisywał wartości stałej, tylko zaznaczę komórkę, która przechowuje dla mnie taką wartość 20%. Zamykam nawias i mam funkcję jeżeli, która obliczy mi taką wartość. To znaczy w teście logicznym jest napisane, jeśli pojemność, która jest w komórce C14, będzie mniejsza bądź równa wartości 1200 przechowywanej w komórce B9, wtedy to ma się wykonać wartość jeżeli prawda, a wartością jeżeli prawda jest fakt, że cena zakupu samochodu ma być pomnożona razy 10%, które jest przechowywane w C9. Natomiast jeżeli test logiczny wyjdzie fałszywy, mianowicie kiedy C14 nie będzie mniejsze bądź równe B9, wtedy ma się dla nas wykonać wartość jeżeli fałsz, a w wartości jeżeli fałsz mamy napisane, że cena zakupu będzie pomnożona razy 20% przechowywane w komórce C10.
Akceptuję taką funkcję, klikając na Enter, a następnie chciałbym, aby cała ta moja funkcja została przekopiowana na pozostałe wiersze, tak abym nie musiał pisać jej kilkakrotnie, dlatego zaznaczę pierwsze cło. W prawym dolnym rogu czarny krzyż i kliknięcie na nim spowoduje, że będę mógł, trzymając lewy przycisk myszy, przeciągnąć na pozostałe wartości moją funkcję w celu przekopiowania jej. I spójrz, coś jest nie tak. Przekopiowałem moją funkcję i wyszły mi nieprawidłowe wyniki. Przeanalizujmy dlaczego. W pierwszej funkcji, otworzę ją jeszcze raz, edytując przez dwukrotne kliknięcie lewym przyciskiem myszy, w pierwszej funkcji mam do czynienia z wartością C14, która bada pojemność. Poniżej, jak przekopiowałem tą funkcję, w kolejnym wierszu zamiast C14 mam wartość C15. Tak jak już rozmawialiśmy o blokowaniu w poprzednich lekcjach, musisz wiedzieć, że jeśli kopiujemy tą funkcję w dół, przesuwając się do kolejnych wierszy, Excel wówczas każdy adres komórki, a dokładnie adres wiersza tej komórki, powiększa na o jeden wyżej. Wcześniej mieliśmy w komórce C14, piętro niżej będziemy mieć C15, jeszcze niżej będziemy mieć wartość C16. I słusznie, ze względu na to, że są to wartości pojemności, które z C14 w następnym wierszu są przechowywane w C15, potem w C16. Wszystko się zgadza. Ale jeśli przeanalizujemy inne adresy, czyli edytuję jeszcze raz komórkę z naszą pierwszą funkcją jeżeli, mam do czynienia tutaj z adresem B9. Adres B9 to nic innego jak pojemność 1200. Piętro niżej, według zasady kopiowania takiej formuły, Excel zmieni mi B9 na B10. W takim razie porówna mi już to z napisem powyżej. Jeszcze niżej będzie jeszcze gorzej. Jak zaakceptuję tą funkcję, przejdę do kolejnej i otworzę trzeci wiersz, okazuje się, że mam już porównanie z komórką B11, a B11 to nic innego jak pusta komórka. Dlatego podczas gdy buduję takie funkcje, a później będę je kopiował, muszę zadbać o to, aby już w pierwszej funkcji zadecydować o tym, które adresy mają zmieniać się podczas kopiowania takiej formuły, a które adresy mają pozostać niezmienne. Przypominam, że C14 miało się zmieniać na C15, 16, 17, 18 w kolejnych wierszach, dlatego zostawiam bez zmian, natomiast komórka B9, ten adres w kolejnych wierszach ma pozostać B9, czyli stałą wartością, która przechowuje dla nas wartość 1200. Dlatego będę chciał zablokować adres komórki B9. Klikam na klawisz F4 Tak jak w poprzednich lekcjach dowiedzieliśmy się o tym, jak to robić. F4 i mam zablokowaną komórkę. Oczywiście zablokowałem całą, czyli zablokowałem wiersz dziewiąty, ale zablokowałem też kolumnę B. Oczywiście będziemy kopiować tą funkcję w dół, czyli przesuwać się w wierszach, dlatego Excel będzie chciał za każdym razem z komórki B9 zrobić komórkę B10, potem 11, potem 12, co to oznacza, że chce, kopiując ją w dół, zmieniać tylko wartość wiersza. Kolumna B nie będzie zmieniana, kolumna B byłaby zmieniana, czy też Excel chciałby ją zmienić, gdybyśmy poruszali się w prawo, kopiując ją w kolumnach, albo w lewo. Natomiast tutaj kolumna B, czyli adres tej kolumny, nie będzie zmieniany podczas kopiowania w dół. Dlatego nie muszę blokować adresu kolumny B. Wystarczy, że zablokuję adres wiersza dziewiątego. Dlatego jeszcze raz kliknę na F4. Spójrz, teraz zmieniłem to blokowanie tylko i wyłącznie na blokowanie adresu wiersza. No oczywiście, że najczęściej w takiej sytuacji większość użytkowników blokuje całość. Dlaczego? No, odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta, bo jest tylko jednym kliknięciem F4, czyli właściwie można powiedzieć z lenistwa, ale nic to nie zmienia ze względu na to, że jeżeli zablokuję całość, no to kolumna B nie będzie się zmieniała podczas kopiowania w dół. Gdybym jej nie zablokował, też nie będzie się chciała zmieniać, więc wszystko jedno. D14, adres tej komórki, to cena zakupu. Ona w momencie kopiowania w dół ma się zmieniać na D15, 16, 17, 18 i tak dalej, więc wszystko w porządku. Zostawiam ją bez blokowania, bo musi się zmieniać. Natomiast komórka C9 to komórka ze stawką 10%, która piętro niżej również ma być tą samą komórką C9, pilnować cały czas tej naszej stawki 10%, dlatego stawiam kursor przy komórce C9 i tutaj także klikam na F4, czyli zablokowanie tego adresu. Ponownie komórka D14, już o niej mówiliśmy, to cena zakupu, ona nie może być zablokowana, gdyż ma się zmieniać podczas kopiowania takiej funkcji, ale komórka C10 musi być zablokowana ze względu na to, że 20% taką wartość dla nas przechowuje i ona piętro niżej ma cały czas pilnować, żeby była to ta sama wartość, dlatego muszę ją zablokować, klikając na klawisz F4. Teraz zaakceptuję tą formułę, a następnie przekopiuję ją jeszcze raz, czyli trzymam lewy przycisk myszy, kopiuję w dół i uzyskuję prawidłowe wyniki. Bardzo podobna sytuacja, jeszcze jeden przykład. Obliczymy sobie jeszcze cło 2. Spójrz, dla samochodów, których wiek jest mniejszy lub równy 3 lata, dolicza się cło 2, to które będziemy liczyć, wynoszące 6% ceny zakupu samochodu. Dla samochodów starszych, czyli powyżej 3 lat, będzie to 12%. Analogicznie znak równości w pierwszym wierszu wpisujemy nazwę funkcji jeżeli, otwieramy nawias Co teraz? Musimy stworzyć test logiczny. Tak jak powiedziałem wcześniej, w teście logicznym zawieramy wszystko to, od czego zależy nasze zadanie. Nasze zadanie przede wszystkim zależy od tego, jak bardzo stare jest nasze auto, czyli od jego wieku. Dlatego zaznaczam komórkę z wiekiem i wprowadzam, że jeśli nasz wiek jest mniejszy bądź równy 3 lata, ale 3 lata przechowywane przez komórkę E9, ponieważ mamy dla samochodów, których wiek jest mniejszy lub równy, czyli nasz wiek musi być mniejszy lub równy od E9, czyli od wartości 3 lat. Jeśli tak będzie, w takim razie będę chciał obliczyć cło 2, które teraz obliczam, wynoszące 6% ceny zakupu samochodu. Czyli ponownie z ceny zakupu samochodu wyciągam, czyli mnożę tą wartość razy stawkę 6%. I to jest moja wartość, jeżeli prawda. Jeśli tak nie będzie, czyli wartość jeżeli fałsz, trzeci argument, wówczas cena zakupu samochodu ma być pomnożona razy 12%. Spójrz, podczas gdy będziemy kopiować za moment taką funkcję, będzie tak samo jak z cło 1 nie wyjdą nam wszystkie prawidłowe wartości, ze względu na to, że ponownie F14, ten adres komórki, podczas gdy przekopiujemy tą funkcję, sprawdźmy to, zobacz, kopiuję tą funkcję, w prawym dolnym rogu czarny krzyż i trzymając lewy przycisk myszy przeciągam to na pozostałe wartości i na samej górze pierwsza funkcja ma komórkę F14, piętro niżej moja komórka już jest F15, czyli adres się zmienił podczas kopiowania w dół, czyli w wierszach Excel będzie adres wiersza każdego adresu komórki zmieniony o jeden wyżej. Piętro niżej będę już miał F16, potem F17, a na koniec F18. Czy słusznie? Oczywiście, że tak. Jest to wiek i z chwilą, gdy przechodzi do kolejnego wiersza, ma badać zupełnie inny adres komórki, dlatego dobrze, że się zmienia. Natomiast w momencie, kiedy przeanalizuję na przykład adres komórki E9, no już z nim wygląda trochę inaczej sprawa, ponieważ E9 to wiek 3 lata, ten tutaj. W momencie, kiedy kliknę na Enter i zobaczę, co dzieje się w drugim wierszu, zamienił mi Excel adres wiersza o numerze 9 na 10, czyli już mam komórkę E10, a komórka E10 to nic innego jak napis powyżej. Dlatego nieprawidłowo został on zamieniony, czy Excel prawidłowo go zamienił, ale my nieprawidłowo zaadresowaliśmy tą komórkę ze względu na to, że nie wskazaliśmy, iż wcześniejsza E9 ma pozostać E9 dla każdego kolejnego wiersza i dlatego Excel w kolejnych wierszach, spójrz, tutaj już jest E11, zamienił, następnie w kolejnym wierszu już jest E12, jeszcze kolejnym 13. Co należałoby zrobić? Już w pierwszej funkcji E9, czyli zaznaczam tutaj kursor przy E9, klikam na zablokowanie, czyli klawisz F4. Komórka E9 ma być zablokowana. Podobnie komórka F9, bo komórka F9 to stawka 6%, też będzie zablokowana. I komórka F10, czyli 12%, także będzie zablokowana. Dopiero teraz taką funkcję jeszcze raz przekopiuję, czyli w prawym dolnym rogu na czarnym krzyżu klikam lewym przyciskiem myszy i przeciągam moją funkcję na pozostałe wiersze, uzyskując właściwe wyniki. Bardzo konkretny przykład z funkcji jeżeli. Przetestuj go kilkakrotnie, ściągając uprzednio plik z tej lekcji na dysk, żeby dobrze się z nią zapoznać. To jest jedna z najważniejszych funkcji Excela. Później jak będziemy rozwiązywać bardzo poważne rzeczy w Excelu, będziesz mieć do czynienia z bardzo poważnymi problemami na arkuszu, zobaczysz, że będą one rozwiązywane innymi funkcjami, ale bardzo często z tymi innymi funkcjami weźmie również w tym rozwiązaniu udział funkcja warunkowa jeżeli. Zapraszam Ciebie do następnej lekcji. Do usłyszenia.